Siemaneczko, dzisiaj gramy w Minecraft Pocket Edition. I powiem wam tak, jak dużo łapek nie będzie, to się bo musiałem przez was, aby to zrobić, zakładać specjalne konta specjalnie na Microsoftie. Specjalnie przed chwilą, 20 minut siedziałem, aby wam te konto zrobić. Abyście mogli oglądać ten film, bo by go nie było, gdybym nie miał konta na Microsoftie. Chcę po prostu, żebyśmy mieli taką świadomość. No dobra, zaczynamy grę. Tylko dźwięk włączę. Kokainę za chwilę będę hodował, haha. I piszcie, czy chcecie, żebym grał na kreatywie, czy na survivalu. Ma być łapki w górę, to sobie dla was konto na Microsoft zakładałem. Deski. Dobra. Na pierwszą noc się zakopiemy chyba. I okej. Idziemy. Mam laga, leciutkie lagi. Okej, mam problem, bo mam lagi. Będziemy domek robić. I okej. Na razie robimy drzewka. Musimy domek zrobić. Już wiem, jak będzie wyglądał, ale trudno, ale musimy domek zrobić. I wycinamy. To już tyle. Wycinamy.
I okej. Crafting. Powinno na razie to wystarczyć. Jak zginiemy, koniec nagrania, żeby była jasność. Odkurzę to na razie. W klocku będziemy mieszkać. I okej. Tymczasowy domek. I okej. Nawet ładny. A bądź taki Minecraft w normalnym sklepie kosztuje 20 zł. A ja dostałem go po prostu. I okej. I dziś nagram tylko jeden odcinek, bo jestem ciekawa, czy wam takie filmiki się podobają. Bo nie będę lał wam tak cały czas. Ścinamy ścięte drzewko. I okej. Nie ogarniam jeszcze sterowania, jak sami widzicie, ale to się w przyszłości ogarnie. I okej. Wcinamy drzewo. Nawet fajny Minecraft. I okej. I domek. I wybudujemy sobie jeszcze te drzwiczki. I okej. Crafting. A nie. Z tego zrobimy deski. Z czego potem zrobimy Zastanówmy się, czy to są drzwi? Jaka podróba? To jest podróbka trochę też. I okej, to jest nasz domek. Moja rezydencja. Ja bym skończył odcinek na budowanie takiego domku. I piszcie, taka seria wam się podoba. Zostaw łapkę w górę i za to, że musiałam zakładać konto na Microsoftie. I na razie cześć. Trzymajcie się. Pa.